Siemanko, z tej strony Filip. W dzisiejszym odcinku zagramy na Baby Modzie. A więc bez przedłużania idźmy do grania. Najpierw trzeba zebrać drzewo. Najważniejsze. Kilof trzeba stworzyć. A, jak zawsze niewyliczone. Ale to trudno, zazbiera się. Ale że kilof się od razu zenchantował i to chyba na najlepsze enchanty. Szczęście, naprawa, niezniszczalność i wydajność. To dostałem netherite? Smaragd? Ja... Chyba coś lud jest podkręcony. <laughs> Dostaję różne... Diament. No i to się szanuje. Trzeci diament. Za chwilę pokopać. Pozbierać. Jedno żelazo. Potrzebne nam trochę żelaza, czyli widzimy się za chwilę. Dobra, już mamy wykopane. Już idziemy się wykopać. Stworzyć narzędzia. Wiadro. Flinta. Troszkę zbroi. Mieczyk też by się przydał. No i siekiera. Aha, czyli po dotknięciu mi się wszystkie najlepsze enchanty zakładają. Bo... O no właśnie. Wszystkie najlepsze enchanty mi się pokazują. A mięso? O! Świnie się od razu spawnią. Ej, no i git. Mamy ustawiony jesteśmy. <laughs> Przydałoby się znaleźć lawapulkę, żeby zrobić portal do Netheru. No inaczej będzie trzeba się kopać w podziemia. A w podziemiach nie tak łatwo znaleźć tą lawapulkę. Może i znajdziemy wioskę.
O, i mamy łąkę. A to dobrze wróży. Może i znajdziemy wioskę przy okazji. A nie wioskę. Piękna mi łąka, kurde, noż. Zawsze mam takie szczęście, noż. <laughs> No to skoro raczej będziemy szukać tej wioski. W sensie lawapulki. Lawapulka, wioska, to i to mi pasuje. O! Czyżby nie mam... Fall damage'a mam wyłączony. Fall damage nie ma. Nie ma fall damage'a. Ale to ciekawostka. O, łuska, łuska, nie łuska, łuska by się przydały. Jeszcze jedno, chociaż. Żeby mieć... Aha. Czarna owca źle wróży. <laughs> Trudno się mówi, idzie się przed siebie. A wioska się może znajdzie. A to grzyb. Nie ma wioski. Ani lawapulki. Trzeba się pod ziemię kopać. A i stworzyć lepszy kilo. Konia. Co mi koń da? A zobaczymy, czy od razu mi... A. Trzeba zabrać to drzewo. Łuska. Patyki. To może się przyda. To ze dwa się zrobi, żeby... Żelazne, diament, złote kilofy się szybko kończą, więc trzeba mieć to na uwadze. I teraz się kopiemy w dół. Przy okazji może jakiś diaks poleci. Węgiel, złoto, emeraldy, złoto, o, diaks. Chyba że... A to na razie nie, to potem. Tak czy siak musimy żelazo zdobyć. O! Git. A, nie wydobędziemy. To jeszcze jeden diaks jest potrzebny. Diaksiku, gdzie jest? O, jest. Jeszcze jeden dodatkowy. Jest git. A, mogłem zabrać ten crafting.
Tak, tak. Diamentowy kilof. O, jeden. Drugi. Trzeci. A, jeszcze spalił. Czwarty. Piąty. Szósty. Siódmy. Ósmy. Dziewiąty. I 10. A, nawet mniej. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu. Tu. Tu, tu, tu. Chyba dobrze. To... Co? Niezniszczalność i naprawa. <laughs> Stworzymy jeszcze. Tak. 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 To ściągniemy. A. To. To. Tak. Mamy dwa stopki. Tutaj to, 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 to. Idziemy. W pewnym sensie mi to niepotrzebne, bo nie mam fall damage'a, ale może jakieś moby mnie mogą bić. Czy ja dostałem od razu... Czy ja dostałem od razu ender perły? Ja nie mówię, że jest źle, ale... Nie no, jest git, idziemy. Nie ma co narzekać. Jeszcze w tym samym miejscu musiałem mnie zespełnić. I budulca. I trzeba wyjść na zewnątrz. I teraz by się przydało znaleźć End Portal. A, o.
O, wioskę znaleźliśmy. Przeflandrujemy ją przy okazji. Może będą mieli coś ciekawego. Choć wątpię. Chlebek. I mięsa nie trzeba. Wow. Chodź, chodź, Zbyszek. Mi się żelazo przyda. Jest tu kowal, kurde. O, jest, jest, jest. Był. I się zenchantowało. Wystarczy do ręki włożyć. <laughs> To idziemy dalej. O skurle. O! Czy to jest... Ale numer. Jak wysoko Stronghold. Pierwszy raz tak spotkałem. Porozwalane. Jaki dziwny seed. Co tu ciekawego? Aha.
Teraz będzie problem ze znalezieniem. <laughs> Może... Nie, nie tutaj. <laughs> Tam jeszcze jest, tu. Tam coś jest? Tu jest biblioteka. Może sprawdzę jeszcze te drzwi. O! Aha. <laughs> Jesteśmy chyba niedaleko. Dobra, jednak daleko. 2 godziny później. No i gówno. A może tu gdzieś powalony ten stronghold. Co? O, czyżby to jest to? Proszę, żeby to było to. Gówno. Albo? A, gówno. Żelazo. O, nie. No jaki duży ten stronghold. Czyli nawrót. <laughs> Może tutaj. Skurle. Aha. No skurle, gdzie jest ten stronghold?
Przepraszam, ale zrobiłem małe cięcie, bo nie mogłem znaleźć Strongholda. O! Aha, tylko jedno. No i trzeba dorobić. To. Auto, tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Odpalone. Co nas czeka będzie? Nie wiadomo. To już jest koniec. Co? I destroy you. No, you. Czyżby my po prostu pocisnęliśmy smoka i on się zabił? Chociaż jajko zbiorę. O ile go znajdę. A jak to? To już koniec? Niemożliwe. No. Serio? Mam węgiel? Mam. Mam. Da się tak zniszczyć pochodnie? Pochodnią da się zniszczyć ten? I... O! Jajko smoka. No i proste. Czyli to już koniec. Trudno się mówi. Jeśli chcecie następne odcinki, zostawcie lajka, suba i widzimy się do następnego. Nara.